Wakacje 2021 powoli dobiegają końca. Jednak jeśli ktoś chce je do końca wykorzystać, to będzie miał okazję zrobić to w najbliższy weekend, ponieważ w gminie Siewierz przewidziane jest mnóstwo atrakcji. W piątek 27 sierpnia w Parku Miejskim w Siewierzu przewidziany jest piknik integracyjny. Wśród atrakcji przewidziane są animacje dla dzieci, warsztaty sensoryczne, alpakoterapia, dogoterapia, warsztaty kulinarne i zdrowy poczęstunek. W sobotę 28 sierpnia startuje czwarta edycja biegu o Puchar Miasteczka Jeziorna. W głównym starciu na odcinku 5 km zmierzą się biegacze od 15 roku życia i Nordic Walkerzy. Nie obędzie się bez nagród i atrakcji. Na zwycięzców w klasyfikacji indywidualnej kobiet i mężczyzn czekają nagrody o wysokości 500 zł. Między godziną 10 a 13 nowo wybudowane przedszkole publiczne oraz żłobek gminny w Siewierzu zapraszają mieszkańców miasta i gminy Siewierz na dni otwarte. O godzinie 15 startuje 10. Sportowy Dzień Dziecka oraz pożegnanie wakacji w Leśniakach. Przewidziane atrakcje to konkursy dla dzieci, dmuchańce, występ iluzjonisty oraz wiele innych. Od godziny 19 przewidziana jest dyskoteka. 29 sierpnia o godzinie 12 rusza festyn zorganizowany przez KGW Brudzowice. Przewidziano m.in. występ orkiestry Dętej OSP Brudzowice, animacje, bańki mydlane, tańce dla małych i dużych, występ kabaretu 50+, występy wokalistów. Oprócz tych atrakcji między godziną 12 a 17 w budynku OSP Brudzowice będzie można się zaszczepić jednodawkową szczepionką Johnson & Johnson lub dwudawkową szczepionką Pfizera. O 18:30 zabawę taneczną poprowadzi Krystian Stłuczeń. Równolegle w Wojkowicach Kościelnych od godziny 16 do 22 odbędzie się piknik integracyjny. W programie pikniku przewidziano m.in. występ Młodzieżowej Orkiestry Dętej Strażak, występ zespołu Wojkowianki, Niezapominajki, Podwarpianki. Ma być również gastronomia, animacje dla dzieci oraz zabawa taneczna. W budynku OSP Wojkowice Kościelne również będzie można się zaszczepić przeciw COVID-19. Szczepienia będą wykonywane między godziną 14 a 18. Mamy nadzieję, że w ten ostatni weekend wakacji każdy znajdzie coś dla siebie w tak szerokiej ofercie, jaka została przygotowana w gminie Siewierz.